Cześć chłopaki, cześć dziewczyny, z tej strony JaclawPL. Dzisiaj pokażę Wam filmik z serii Do boju, czyli pokażę Wam jakąś bitwę artylerią, postaram się troszeczkę powiedzieć o tej bitwie. Nie będę się skupiał na parametrach czołgu, ale właśnie na bitwie. Słuchajcie, nie będę dłużej przeciągał, no to zaczynamy. Mapka Ruinberg, gram grillem, czyli tier piąty, artyleria niemiecka. Dodam tylko, że bardzo dobry czołg, będziecie mieli okazję zobaczyć go na moim okiem. Pierwsza wskazówka, słuchajcie, nie lećcie nigdy artylerią na swoje z góry wymarzone pozycje. Popatrzcie najpierw, co się dzieje, tak? Ja zawsze lubię tutaj jakoś K dziewięć, osiem sobie stanąć, wtedy mam dobry ostrzał na miasto, również na pole, ale zobaczcie, co się dzieje. Moja cała drużyna leci w lewo, na miasto. Słuchajcie, jedzie do miasta, prawa flanka praktycznie stoi otworem. Mamy dwóch graczy na kapie naszym A F K. Jest to Hetzer i artyleria. Słuchajcie, zastanawiam się, co robić. No, w tym momencie stanie w tym miejscu równa się po prostu śmiercią. Za chwileczkę przyjdzie tutaj pewnie jakiś spotter i nas po prostu rozstrzela. Dlatego postanawiam bardzo szybko uciekać. Muszę się schować za jakąś zasłonę, żeby tą prawą stronę móc obronić. Słuchajcie, bardzo dobrze, że mamy tych dwóch graczy A F K. Gdyby ich nie było, to pewnie leciałbym do miasta i nie patrzył się na, na to, co może się zdarzyć. Oni mimowoli wyspotują mi mojego przeciwnika, który przyjedzie. Zobaczcie, chowam się tak, żeby prawą stronę mieć w miarę osłoniętą. Czekam, po prostu patrzę na mapę, czekam, aż po prawej stronie pojawi się jakiś e, czołg. Nie mam szans jechać do miasta. E, Tutaj próbuję kolegom pomóc. Słuchajcie, nie mam szans jechać do miasta i walczyć jak równy z równym, ponieważ artyleria do tego się zupełnie, zupełnie nie nadaje. Zobaczcie, po prawej stronie właśnie pojawia się spotter. Już wiem, że najwyższy czas się przełączyć troszeczkę na widok na, bardziej na prawą stronę, bo wiem, że za chwilę on, on do mnie dojedzie. No jeżeli do mnie dojedzie, to już jest praktycznie po mnie. Raz naszą artylerię, która była A F K, rozwalił, już jej nie ma. Czekam, aż się wyświeci. Nie wiem, gdzie jest, gdzieś mniej więcej w tym rejonie. Jestem sam praktycznie, nikt tam mi nie pomaga. Zaraz może być bardzo, bardzo gorąco. No, na razie wygrywamy, tak? Zobaczcie, jedzie, już na niego mam strzał, strzelam szybko. Nie ma czasu na myślenie takich i na skupianie, już go nie ma, tak? Nie ma czasu po prostu. Jeżeli ja go nie strzelę za pierwszym strzałem, zawsze mam te dwadzieścia sekund. On do mnie prawdopodobnie nie dojedzie. Jeżeli ma inny cel, nie dojedzie do mnie w te dwadzieścia sekund, mam szansę strzelić drugi raz. No jakbym celował trochę dłużej, to niestety to by mi się nie udało. Teraz zobaczcie.
W takiej sytuacji nie celujcie z widoku z góry, tylko po prostu bezpośrednio strzelajcie z widoku takiego, jak jest teraz. Celowanie najlepiej automatyczne i strzał. Też musicie bardzo szybko strzelać, bo musicie wiedzieć, że wasza artyleria nie ma w ogóle praktycznie pancerza, wszystko wchodzi i po prostu giniecie. Już bitwa jest wygrana. Zobaczcie, tutaj czołg się cofa, strzelam. Trzeci mój frag. No i tym sposobem, słuchajcie, zrobiłem trzy fragi w bitwie. No, na początku myślałem, że bitwa będzie w ogóle klęską i przegrana, z tego względu, że prawa strona była zupełnie, zupełnie otwarta i pusta. Udało mi się, powstrzymałem ten atak, dwa czołgi w bezpośrednim ataku zostały powstrzymane, trzeci dobity, słuchajcie. No i już bitwa jest wygrana, dziesięć do czterech, no ciężko było to przegrać, praktycznie moje trzy fragi może, może aż tak dużo nie wniosły, ale na pewno mieliby koledzy z drużyny ciężej, gdybym tego nie zrobił, a dość szybko zginął. Tutaj jeszcze próbuję sobie pocelować, e, oczywiście tam już mi się to nie uda, no nasi po prostu pojechali e, dobijać te dwa ostatnie czołgi. Wiem, że gdzieś tutaj musi być artyleria, no powinna gdzieś tutaj być. Zobaczcie, tutaj jest jedna, tak jest, no i druga. Dlaczego myślę, że tam jest artyleria? Słuchajcie, będziecie mieć troszkę doświadczenia, zobaczycie. Wszystko już mniej więcej dookoła jest wyspotowane. Został jeden, powiedzmy, jeden obszar mapy, gdzie jeszcze czołgi się nie pokazały. No i tam prawdopodobnie idzie artyleria. Zobaczcie, jedzie nasz, nasz czołg. Ja już tutaj po prostu tylko obserwacyjnie, wiem, że nic już nie zrobię, ale chciałem po prostu zobaczyć, jak, jak artyleria kończy. I tyle. Więc słuchajcie, podsumowując, co chciałem Wam przekazać tym filmem. Jeżeli macie swoje bardzo dobre miejscówki artyleryjskie, a na pewno macie, lub zamierzacie mieć, słuchajcie, zanim do nich pojedziecie, zobaczcie, co dzieje się na mapie. Czasami zdarzają się takie sytuacje, że na tej miejscówce zostajecie sami i was nie ma. Po drugie, jeżeli jest rush, niedaleko was jest przeciwnik, strzelajcie jak najszybciej. Nie czekajcie na jakieś tam pięć dziesięć sekund na skupienie celownika, no to nie ma czasu. Praktycznie każdy strzał przeciwnika i was nie ma. Kolejna rzecz, jaką chciałem wam podpowiedzieć, jeżeli przeciwnik jest blisko, dawajcie autocelowanie. To jest najlepsze rozwiązanie, najlepsze rozwiązanie. Autocelowanie i nigdy z widoku snajperskiego, zawsze z widoku jakby zza pleców.
I strzelajcie. Jak jeżeli macie tylko okazję, strzelajcie. Pamiętajcie, że artyleria nie jest bardzo celna, ale na bliski dystans naprawdę ciężko jest spudłować i powiem od doświadczenia, że dziewięćdziesiąt procent walki jeden na jeden wygrywam artylerią. Oczywiście jeżeli trafi mi się jakiś gracz, który po prostu jedzie na mnie frontalnie, no po prostu dostaje strzała i jeżeli nie ginie, to przynajmniej tam kilkaset obrażeń dostaje. Pokażę jeszcze Wam kiedyś tak kilka fajnych filmików właśnie z akcji jeden na jeden, może jakąś zrobię, zrobię jakieś sklejenie tych filmików jeden na jeden akcji i zobaczycie, że artyleria nie jest łatwym przeciwnikiem. Niektórzy ją bardzo bagatelizują, no i to się kończy dla nich bardzo, bardzo źle. Słuchajcie, trochę już długo trwa, zanudzam pewnie, więc jak się podoba, łapka w górę, subskrybujcie, dajcie jakiś komentarz. Super, na razie.